Cześć, witajcie, Stadnik Jarosław, Medyczna Marihuana kropka com oraz biochem kropka p l. Znowu spotykamy się na Weedfest w Warszawie, targach konopnych i spotkaliśmy Andrzeja Dołeckiego, prezesa Stowarzyszenia Wolne Konopie. Cześć, Andrzej.
Cześć, witam serdecznie, miło mi.
I tym razem nie będziemy rozmawiać o konopiach indyjskich czy przemysłowych, powiedzmy poniekąd, czy produktach w postaci suszu lub C B D, ale porozmawiamy o olejkach eterycznych. Olejki eteryczne całkiem ciekawa sprawa. Tu mamy taką próbeczkę małego pimpusia z Maroko i Andrzej, w ogóle skąd pomysł na olejki eteryczne w ogóle w twoim wydaniu, czy w twojej jak gdyby imporcie?
Znaczy po pierwsze dlatego, że nie ma producentów olejków eterycznych. Jest to projekt, produkt rzadki, a po przeczytaniu, po skontaktowaniu się z profesorem Hanuszem, z Mechulamem, z Izraelem, gdzie poczytałem, jak ważne olejki eteryczne są w samym procesie leczenia, że właśnie one między innymi odpowiadają za ten entourage efekt i one mają, podobnie jak konopie, setki zastosowań. Instytut Włókien Naturalnych, doktor Kaniewski, z którym też współpracujemy, fascynujące badania przeprowadzał na ten temat, jako dodatki do pasz. Zwierzaki po prostu wtedy są dużo bardziej zainteresowane karmą, lepiej ją, lepiej ją trawią. Produkty biobójcze, znaczy od, odstraszające insekty na polach do zabezpieczania, to jest nie biobójcze, a odstraszające, repelenty. Co tam jeszcze? Samo właśnie, samo wpływ na przyswajanie, na, na pracę receptorów kanabinoidowych, jak ważne są, są terpeny i flawonoidy zawarte w olejkach eterycznych. No i też co ciekawego, produkuje to w regionach, które słyną z dzikich plantacji konopi, nielegalnych plantacji, Maroko, Nepal, Jamajka. I to też jest taki mój projekt trochę społeczny, gdzie pokazuję tamtejszym społecznościom, jak robić legalny produkt z nielegalnego. Gdyż większość tych plantatorów zajmuje się uprawą konopi bądź zbieraniem dziko rosnących, przerabianiem ich na haszysz i, i po prostu sprzedaż na czarnym rynku. A to jest produkt, który według mnie no może zmienić dużo na rynku. Wyobrażałem sobie teraz na przykład Coca-Colę w wersji green, na przykład pachnącej konopią czy konopiami, czy, czy szampony, czy woda, czy coś tam. Zastosowań jest mnóstwo. Dodatek do żywności, perfumy. E, więc, więc mówię, jest to ciekawy produkt, a przez metodę e, izolacji jego z żywej rośliny, e, ze świeżej rośliny, czyli destylacja parą wodną, tak jak ja to przeprowadzam, jest praktycznie wolny od kanabinoidów, e, czyli nie obejmują go regulacje prawne i jakby te restrykcje związane z T H C, C B D czy Novel Foods. Jest to rzecz bardzo stara, olejki eteryczne towarzyszą ludzkości od, od tysięcy lat, więc, więc tutaj nie ma też o, o, o żadnych nowinkach. Jedyne nowinki to, to kolejne zastosowania, które znajdujemy dla tego olejku eterycznego po prostu. Więc mówię, no to jest też produkt, który pozwala społecznościom, biednym społecznościom gdzieś właśnie z Maroko, z Nepalu, robić produkt legalny, którym mogą konkurować na rynkach światowych, a jest to produkt na tyle rzadki, że myślę, że stopniowo urośnie też zainteresowanie nim i będzie, będzie to szansą dla tamtych, dla tamtych community, takich społeczności właśnie.
Fajnie, dobrze to brzmi, ponieważ to brzmi jak właśnie biznes zaangażowany społecznie, jakby nie patrzeć. Do czego taki olejek eteryczny można wykorzystywać? Do jakich produktów?
Znaczy przede wszystkim teraz zachęcam, wychodzą olejki eteryczne, znaczy wychodzą olejki C B D, ekstrakty C B D z serii z terpenami. One, terpeny, tylko terpeny to jest pojęcie wąskie. Terpeny to jest jeden ze składowych olejków eterycznych. To jest frakcja surowa, raw pełna, czyli terpeny, flawonoidy i inne związki węglowodorowe, ale przeróżne. Tam jest paleta około też stu substancji w tym. Dalej trwają badania nad na przykład właściwościami antynowotworowymi niek-, nowotworowymi niektórych flawonoidów, więc na pewno podstawową rzeczą jest dodawanie tych olejków do produktów C B D i to zarówno ekstraktów, dlatego że większość ekstrakcji czy nadkrytycznym C O dwa, czy freonami, czy nawet alkoholem powoduje to, że ty, te, te olejki w większości tracimy. Więc jakby niejako suplementowanie tych produktów o ten olejek to jest jedno z zastosowań. Drugie zastosowanie to, które, które często się spotkałem też z nim na czarnym rynku, to znaczy dodawanie tych olejków eterycznych do suszu. Zauważyłem na eksperymenty takie swoje, na, na, na sobie i kolegach, że jeżeli dodawaliśmy różnych olejków eterycznych, to, to zupełnie inaczej działały te same środki, do których na przykład, na które sobie już wyrobiliśmy tolerancję i tak dalej. Więc dodawanie ich do, do, do suszu C B D, dodawanie ich do produktów spożywczych. Teraz załatwiłem aktualnie atest, że, że jest to produkt, dodatek spożywczy. Więc, więc na przykład aromatyzowane ciastka. Ciastka przepięknie pachną. Myśleliśmy o perfumach. Na przykład jesteśmy w kontakcie z menedżerem Snoop Dogga, który chce zrobić płytę teraz tam na dwadzieścia pięć lat działalności, która by wyglądała jak jedna uncja zioła i że jak ją otworzysz, to pachnie po prostu ziołem. Na przykład. Chcieliśmy zrobić, niedługo będziemy robili też repelent na komary, pozbawiony D E T, właśnie oparty głównie na, na olejkach eterycznych konopnych, bo też działają odstraszająco na niektóre owady. Co jeszcze z zastosowań? No naprawdę jest, jest ich dużo. Co dziwnego, dowiedziałem się, że ten, te olejki ze względu na gęstość i wyjątkową stabilność stosuje się jako wkład w niektórych żyroskopach na przykład. I to konkretnie konopne ze względu na konkretną gęstość, jaką ma. Yy, jeszcze z jakichś takich, to już takie mówię, kosmiczne, a właśnie w, w żyroskopach, które Są montowane na przykład na satelitach gdzieś tam, że w stanie nieważkości dużo lepiej to pracuje, więc no chociażby w technologiach kosmicznych jest wykorzystywany właśnie konkretnie olejek eteryczny konopny, nie z indyjskich, ale zaproponuję, wyślę tą może tą małą buteleczkę, nie, ta to jest twoja, ale wyślę następną do NASA, może będą zainteresowani. Myśleliśmy, żeby w urzędach też rozpylać zapach konopi, może jakoś będzie wpływało bardziej relaksująco.
Jest to jak najbardziej możliwe. A powiedz, jeśli chodzi o wydajność tego olejku, bo tak jak rozmawialiśmy wcześniej, tak naprawdę wystarczy jedna kropelka na określony produkt, aby już czuć działanie.
Diablo wydajny jest ten olejek. Robiliśmy teraz próbkę napoju, gdzie dodawaliśmy go w stężeniu jeden do czterech tysięcy, a pan doktor Kaniewski nawet zaproponował i o dziwo z całkiem pozytywnym rezultatem rozcieńczenie jeden do czterdziestu tysięcy. Więc no naprawdę fenomenalne jest, jeżeli chodzi o, o, o wydajność. Jeszcze ciekawostka co do zastosowań, to hydrolat i olejek eteryczny ma też y, właściwości, co sami też testujemy teraz, robimy dokładne badania y, mikrobiologiczne, jest super konserwantem. Naprawdę jest naturalnym konserwantem, który potrafi, mamy hydrolat, który był w niezabezpieczonym baniaku z próbkami organicznymi, lato, zima, już y, chyba dziewiąty miesiąc jest, jest nadal idealnie klarowny, idealnie pachnie, nie ma tam śladu zanieczyszczeń, śladu rozwoju żadnych mikrobów, więc no, to jest kolejne zastosowanie, że być może będzie to po prostu naturalny konserwant dodawany do żywności, a nie, a nie to, co się... po prostu alternatywa dla, dla niezbyt zdrowej chemii.
Hydrolat, czyli tak naprawdę pewnego rodzaju odpad, ale niekoniecznie w produkcji olejków eterycznych.
Tak, hydrolat to jest ta woda poprocesowa, którą się wykorzystuje mm, właśnie jako bazę dla niektórych produktów, szczególnie w kosmetyce, ale mówię, no my teraz eksperymentujemy, jeżeli chodzi o, o do, zastosowanie go jako konserwantu chociażby.
Okay. Gdzie można takie olejki zdobyć?
Yy, chwilowo jeszcze nigdzie. Zaraz odpalę stronę. Yy, strona się będzie nazywała terpeny konopne kropka p l, druga na zagranicę będzie się nazywała Ganja Flavor, więc myślę, że w ciągu tygodnia, dwóch będzie można je zdobyć po prostu w internecie. Na razie, na razie będą dostępne w ofercie sklepu Wolnych Konopi, a od jesieni, gdyż te olejki eteryczne trzeba robić ze świeżych roślin, czyli mam zawsze mało czasu w roku, kiedy, kiedy w zbiory muszę dostosować, najlepsze zbiory osiąga się w pełni, w nocy. Wtedy te kielichy zapachowe się otwierają, bo wtedy rośliny i przyciągają określone owady i odstraszają inne i, i pełnia to jest najlepszy moment do zbiorów, więc mam tylko dwie, trzy pełnie we wrześniu, kiedy, kiedy po prostu uzyskuję najlepsze wyniki, więc na pewno będzie po wrześniu, w październiku będzie można się spodziewać większej ilości.
Okej, w takim razie ten materiał publikujemy we wrześniu. Jeśli będziecie chcieli szukać olejków eterycznych, to bezpośrednio odzywajcie się do Stowarzyszenia Wolne Konopie lub do Andrzeja bezpośrednio. Ale mam nadzieję i myślę, że nawet na pewno spotkacie te produkty również na naszej stronie na medyczna marihuana kropka com oraz biochem kropka p l. Ja już dziękuję, Andrzej, Tobie za wywiad.
Dziękuję bardzo. Cześć.
No i zapraszamy na kolejne odcinki na medyczna marihuana kropka com oraz biochem kropka p l.